Dzień dobry, dziękujemy za wizytę na kanale Republika Języka. Kanał ten poświęcony jest językowi angielskiemu, ale to, o czym dziś powiem, odnosi się do nauki każdego języka obcego. Jedne są polskiemu bliższe, inne od niego dalekie i ich poznanie zabiera nieco więcej czasu. Jedną ze złotych rad dotyczących nauki angielskiego, pod którą zresztą się podpisuję, jest myśl po angielsku. Ale co to dokładnie oznacza? Co oznacza, że mamy myśleć po angielsku? Otóż oznacza to myślenie i komunikowanie się za pomocą innej logiki. Musimy myśleć w innych kategoriach, wyjść poza język polski, opuścić znane nam do tej pory i bezpieczne środowisko i spojrzeć na nie z zewnątrz. Ale nie, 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 nie tutaj, nie w tym kierunku. O tutaj. Wbrew pozorom, mimo iż możemy mieć wrażenie, że w rozmowie po polsku wymawiamy bądź piszemy niektóre zdania wręcz automatycznie, to jednak najpierw zachodzi w naszych głowach pewien proces myślowy. Nie jest on chaotyczny, a opiera się na logice, na której zbudowany jest nasz język. Ten proces jest tak błyskawiczny, że nawet go nie zauważamy. Wszyscy słuchający tych słów, a znający polski doskonale, powiedzą przecież: wczoraj zauważyłam ciekawą rzecz, czy też wczoraj zauważyłem ciekawą rzecz, a nie jutro zauważam ciekawa rzeczy. To poprawne zdanie wymawiamy niejako automatycznie, prawda? A to drugie kompletnie nie przekaże tego, co mamy na myśli. Żeby mogło powstać poprawne zdanie, najpierw musieliśmy pomyśleć. Pamiętajmy, i teraz użyję dużych skrótów myślowych oraz uogólnień, że języki powstawały i rozwijały się niezależnie od siebie. W czasach, gdy wiele ludów zamieszkujących naszą planetę żyło w separacji od siebie, kontakty między nimi były sporadyczne, o ile w ogóle do nich dochodziło na przestrzeni tysięcy bądź setek lat. Dopiero później kontakty międzyludzkie stały się częstsze, a dzisiaj nie ma już prawie granic między kulturami. Podam przykład z zupełnie innej dziedziny. Zamiast języka kuchnia, czyli rodzaje i sposób przygotowywania potraw w różnych rejonach świata. O ile język służy komunikacji, o tyle jedzenie służy przetrwaniu. Wszystkie ludy zamieszkujące różne rejony świata wykształciły swoje własne kuchnie w zależności od tego, jaka żywność była dla nich dostępna. Ale wszystkie osiągały swój cel, karmiły ludzi i tym samym pozwalały im przetrwać.
W podobnej separacji powstawały języki. Powstawały one niezależnie od siebie. Ponieważ celem języka jest komunikacja międzyludzka, to te odseparowane od siebie ludy wytworzyły własne systemy dźwięków, intonacji, a potem, przeważnie, zapisu tych dźwięków, które były rzeczownikami, czasownikami, przymiotnikami i tak dalej. No dobrze, zobaczmy zatem, jak logika języka polskiego może nas więzić i utrudniać naukę angielskiego. 1. Czas teraźniejszy w polskim i angielskim. Spójrzmy na takie zdanie. Co oznacza czytam książkę? Większość osób, którym zadawałem to pytanie, odpowiadało, no teraz czytam książkę. Na przykład w sytuacji, kiedy dzwoni Jan i mówi: cześć, co robisz? Chciałem oddać ci płyty. Ty mówisz, czytam książkę, możemy przełożyć to na jutro? A zatem czytam książkę, czytam ją teraz. Ale co jeżeli Jan zapyta, co zwykle robisz przed snem? A ja odpowiem, czytam książkę. A ty? Użyłem dokładnie tego samego zdania, ale jednak mam co innego na myśli. Czytam książkę, czyli zwykle, z reguły, ale nie w tej chwili. No dobrze, ktoś powie, ale można powiedzieć, czytuję książkę. Zgadza się, ale to oznacza, że czytuję ją co jakiś czas. Na przykład co najmniej raz na 2 miesiące czytuję książkę o historii odkryć geograficznych. A zatem jeżeli Jan zapyta mnie, co robisz zwykle przed snem? Nie odpowiem, czytuję książkę, bo to będzie oznaczało, że czasami ją czytuję, a pytanie dotyczyło tego, co robię zwykle. A zatem jedno zdanie, dwa znaczenia. Czytam książkę i czytam książkę. W języku polskim więc, żeby wiedzieć, co oznacza każde z tych dwóch zdań, muszę znać kontekst, w którym zostaje wypowiadane. Potrzebuję więcej informacji. Nie jestem w stanie stwierdzić tego tylko i wyłącznie na podstawie tych dwóch słów. Czytam książkę. W języku angielskim sprawa zostanie rozwiązana poprzez użycie dwóch różnych czasów. Jeżeli mam na myśli to, że czytam książkę w tej chwili, obecnie, użyję czasu present continuous. I'm reading a book. A jeżeli chcę powiedzieć, że czytam książkę na przykład sporadycznie, czasami, zawsze, zwykle, użyję czasu present simple. I read a book. Problem z głowy.
2. Polski czas teraźniejszy mówi o przeszłości. W języku polskim mamy trzy czasy. Czas przeszły, kiedy mówimy o tym, co było, teraźniejszy, kiedy mówimy o tym, co jest, i przyszły, kiedy mówimy o tym, co będzie. Jest jeszcze czas zaprzeszły, ale jest on już tak rzadko używany, że wielu osobom zdanie w takim czasie wyda się bardzo dziwne, archaiczne. Szkoda, bo gdyby funkcjonował on cały czas na równi z pozostałymi trzema czasami, to uwierzcie mi, o wiele łatwiej byłoby Polakom zrozumieć logikę gramatyki języka angielskiego. No ale dobrze, wróćmy do teraźniejszości. Zdanie jestem tu. Co oznacza? No oznacza to, że teraz tutaj jestem, prawda? A co ze zdaniem jestem tu od 2 tygodni? Użyłem tego samego czasownika w tej samej formie. A mimo to moje zdanie oznacza już coś innego. Moje zdanie w jawny sposób mówi nie tylko o tym, co jest teraz, ale o tym, co było. 2 dni temu, 5, 7, 9, 13. Czyli mówi o tym, co trwa od przeszłości do chwili obecnej. Moje zdanie obejmuje przeszłość i teraźniejszość. W języku angielskim w takiej sytuacji użyjemy czasu the present perfect. To jest jedną z jego funkcji. Mówienie o tym, co było i trwa nadal. I've been here for 2 weeks. Mówcie, co chcecie, ale jest to bardziej logiczne niż w języku polskim. 3. Jak? W roku 2008 do wydawnictwa PWN, a ściślej rzecz biorąc jego poradni języka polskiego, z pytaniem zwróciła się pani Renata Arendt. Dzień dobry. Mam dylemat, gdy słyszę zdanie typu lubiłem zbierać grzyby, jak miałem 5 lat. Ja powiedziałabym, lubiłem zbierać grzyby, gdy miałem 5 lat. A może lubiłem zbierać grzyby, kiedy miałem 5 lat? I co z przecinkiem przed jak, gdy, kiedy? Odpowiedział pan Mirosław Bańko. Potocznie słowa jak używamy w takim znaczeniu, jakie mają wyrazy gdy i kiedy, używane do łączenia zdań. Wszystkie trzy przytoczone wypowiedzi są więc poprawne, ale pierwsza jest potoczna, czyli ta z wyrazem jak. Zatem jest ona nieodpowiednia w oficjalnych tekstach. We wszystkich trzech musi pojawić się przecinek przed wyrazem jak, gdy lub kiedy.
Popatrzmy na takie dwa zdania. Dam ci znać, jak tylko się czegoś dowiem. Zadzwonię, jak dotrzemy na miejsce. Czy to są poprawne zdania w języku polskim? Tak. Pan Bańko z PWN powiedział nam, że możemy zamiast kiedy lub gdy używać jak. Wprawdzie tylko w mowie potocznej, ale jednak. Za chwilę okaże się, dlaczego, mimo tego, że ma rację, owszem, to być może nie jest zawsze dobry pomysł. Rozbijmy pierwsze zdanie na dialog. Osoba A mówi: dam ci znać. Osoba B odpowiada pytaniem, ale to pytanie to tylko jeden wyraz. Na to pytanie osoba A odpowiada: jak tylko dotrzemy na miejsce. Powiedzcie, jakiego słowa użyła osoba B? Oczywiście słowa kiedy, a nie jak. Kiedy? Kiedy tylko dotrzemy na miejsce. Co by było, gdyby osoba B zapytała jak? Dam ci znać jak? Jak tylko dotrzemy na miejsce? To się nie klei. Dam ci znać jak? Zadzwonię. Teraz to ma ręce i nogi. Ale nie pytamy o to, kiedy ktoś zadzwoni, tylko w jaki sposób się skomunikuje, w jaki sposób da znać. Spójrzmy na drugie zdanie. Zadzwonię, jak dotrzemy na miejsce. Powinienem zapytać, kiedy? Ktoś mówi, zadzwonię. I ja na to, kiedy? Kiedy dotrzemy na miejsce? Jeżeli zapytałbym jak, zadzwonię jak, używając mojego telefonu. Czyli pytam, w jaki sposób ktoś do mnie zadzwoni, czy z jakiegoś stacjonarnego, czy ze swojego komórkowego. I dostałem na to odpowiedź. Być może takie trochę nonszalanckie użycie słowa jak sprawia, że bardzo wielu uczących się robi błędy na przykład tego typu. Zadaje pytanie how does she look like? Zamiast what does she look like? How do you feel? To już oczywiście nie jest błąd. W pytaniu what does she look like, czyli jak ona wygląda, what wskazuje, że pytamy o rzeczy, czyli rzeczowniki, na przykład włosy, nos, twarz, ubiór i tym podobne, lub widoczne przymioty, czyli w tym przypadku fizyczne cechy, czyli przymiotniki. A przecież przymiotniki, taka jest ich funkcja, opisują rzeczowniki.
Na przykład w zdaniu jest wysoką i szczupłą, to przymiotniki, kobietą, rzeczownik. Ja sam też oczywiście używam, i to chyba często, zdań z jak zamiast kiedy lub gdy. Na przykład, jak tylko wrócimy, napiję się herbaty. Ale wiem z drugiej strony, jak i kiedy w angielskim używać what i how. Chciałem jedynie wskazać, jak pewne nie do końca poprawne nawyki językowe, w tym przypadku z polskiego, mogą pokomplikować nam naukę angielskiego. 4. Polskie zdania warunkowe. Popatrzmy na takie zdanie w języku polskim. Gdybym wiedział, jak to zrobić, to nie byłoby problemu. Co to zdanie oznacza? A. Nie wiedziałem, jak to zrobić i wtedy pojawił się problem. B. Nie wiem, jak to zrobić i dlatego jest problem. C. Nie wiedziałem, jak to zrobić i teraz jest problem. Pomyślcie chwilę. A prawidłowa odpowiedź to wszystkie trzy. A, B i C. Nasze zdanie pasowałoby w języku polskim do każdej z tych sytuacji. Ale w języku angielskim zdanie A przetłumaczylibyśmy w ten sposób. If I had known how to do that, there wouldn't have been a problem. Zdanie B. If I knew how to do that, there wouldn't be a problem. I zdanie C. If I had known how to do that, there wouldn't be a problem. W każdym przypadku zastosowaliśmy inny, tak zwany tryb warunkowy. W przypadku zdania A jest to trzeci tryb warunkowy, zdania B drugi i zdania C tak zwany mieszany tryb warunkowy. Mówcie co chcecie, ale przynajmniej w tym aspekcie język angielski wydaje się o wiele bardziej logiczny. 5. Mowa zależna w języku polskim. Powiedziała, że jest zmęczona. Ale czy to oznacza, że była zmęczona w momencie, w którym powiedziała to zdanie? Czy może jest nadal zmęczona, bo to zdanie powiedziała na przykład 2 minuty temu? Nie wiadomo. A tutaj powiedziała, że była zmęczona. Czy to oznacza, że była zmęczona w momencie mówienia? Czy też może wcześniej? Na przykład powiedziała, że była zmęczona, ale już wypoczęła. W języku angielskim część powiedziała byłaby w czasie past simple. Że była zmęczona, czyli była zmęczona wcześniej, to byłby czas past perfect. Nasze zdanie stałoby się bardziej logiczne. Wiadomo byłoby, co mamy na myśli.
Brzmiałoby to tak. She said she had been tired. Jeżeli jednak była zmęczona w momencie, w którym to mówiła, powiemy she said she was tired. Wydaje mi się, że i tutaj angielski ma nieco więcej sensu i kieruje się bardziej logiką niż język polski. Co wy na to? 6. Czasowniki niedokonane w języku polskim. Ktoś wspomina jakiś fragment swojej przeszłości i mówi: mieszkałem w Seattle przez 2 lata. Mieszkałem. Czyli czasownik niedokonany. Czyli powinien być to w języku angielskim czas continuous. W tym przypadku past continuous. I oczywiście możemy powiedzieć I was living in Seattle for 2 years. Wbrew temu, co mówią podręczniki do gramatyki do poziomu B2 mniej więcej, ale one po prostu nie mówią wszystkiego naraz. Jednak na pewno co do czynności rozpoczętej i zakończonej, pierwsze to, co przyjdzie nam na myśl, to czas past simple. Powiemy przecież, na przykład, i tu polskie przykłady, w zeszłym roku naukowiec ten odkrył dwie planety. W zeszłym roku naukowiec ten odkrywał dwie planety. Oczywiście bardziej naturalne wydaje nam się zdanie pierwsze. Tu sprawa jest jasna. Odkrył to będzie w angielskim past simple. I mimo czasownika niedokonanego mieszkałem, traktujemy nasze zdanie o Seattle jako mówiące o czymś, co jest dokonane. Czy jest zatem jakiś sposób, aby zamienić go na czasownik dokonany? Spróbujmy. Zamieszkiwałem? Nie, to jest chyba też niedokonane. Pomieszkiwałem? Też niedokonane. O! PWN nam podpowiada, że możemy powiedzieć przemieszkałem. A zatem przemieszkałem w Seattle 2 lata. Mam jednak wrażenie, że to nie do końca to samo i są sytuacje, gdzie powiemy mieszkałem, a nie przemieszkałem. Rozważmy kolejne zdanie. Mieszkałem w Seattle, kiedy wydarzył się ten wypadek. I was living in Seattle when the accident happened. Tu już nie ma wątpliwości. Mieszkałem, w angielskim będzie to czas past continuous, zaś wydarzył się czas past simple. W trakcie trwania jakiejś czynności bądź jakiegoś stanu wydarzyła się inna rzecz. A jednak ciągle gryzie nas to mieszkałem. To w końcu dokonane czy niedokonane? Rozważmy dwa kolejne zdania po polsku. Kiedy byłem dzieckiem, czytałem komiksy.
Kiedy czytałem komiks, do pokoju wleciał szerszeń. I znowu, w jednym i w drugim zdaniu mamy ten sam wyraz, czytałem. Ale jednak wiadomo, że w tym pierwszym, kiedy byłem dzieckiem, mamy na myśli coś, co się już zakończyło. Podobnie z czytaniem komiksów. Z reguły komiksy czyta się od A do Z w całości. Czyli możemy przyjąć, że osoba, która mówi to zdanie, ma na myśli to, przynajmniej to, że większość komiksów, które czytała, przeczytała w całości. W drugim zaś zdaniu wiadomo, że byłem w trakcie czytania komiksu, kiedy nagle stało się coś innego, w tym przypadku wleciał do pokoju szerszeń. Pierwsze zdanie past simple, drugie zdanie past continuous. Takich czasowników jest w języku polskim o wiele więcej i to sprawia bardzo często, że mamy wątpliwości co do formy czasownika, którego chcemy użyć. Czy ma być on w czasie past simple, czy w past continuous? Dodam jeszcze, że uprzednie tłumaczenie sobie zdań w głowie z języka polskiego na angielski nie jest wskazane, ale oczywiście na początkowych etapach nauki nie da się od tego po prostu uciec. Z czasem wprawicie się do tego stopnia, że język angielski będzie wam przychodził w sposób naturalny. I o tym właśnie mówiłem, mając na myśli myślenie po angielsku. No i właśnie, raz jeszcze. Wyjście poza obszar dobrze nam znany, czyli poza mową polską, znacznie ułatwi poruszanie się w obrębie języka angielskiego. Poznanie logicznych różnic pomiędzy językiem polskim a angielskim uprości przełączanie się z jednego języka na drugi. Z czasem będzie ono przychodziło automatycznie. Wymaga to oczywiście odrobinę wysiłku intelektualnego, ale jest łatwo osiągalne. Zanim do tego dojdzie, trzeba uzbroić się po prostu w cierpliwość. I jeszcze jedna uwaga na koniec. Nie starałem się absolutnie udowodnić, że język angielski jest w jakiś sposób lepszy niż polski. Przecież angielski też ma mnóstwo zagadnień, których na logikę nie da się wytłumaczyć i zrozumieć. A język polski jest po prostu inny. Nie bardziej ułomny, lecz inny. A co najważniejsze, jest nasz i należy o niego dbać. Po tak długim wymądrzaniu się już miałem się żegnać, kiedy coś mnie tknęło. Co powinienem powiedzieć teraz, jeżeli chcę być konsekwentny i trzymać się rad, których sam udzielałem? A. Do usłyszenia. B. Do zobaczenia. C. Do następnego filmu. Ja wybieram do następnego filmu. Przecież się nie usłyszymy wzajemnie, ani nie zobaczymy wzajemnie. Trzymajcie się i do następnego filmu.